Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Mosty Heschela. Mosty Heschela to jest program, w którym rozmawiamy o tym, co łączy dwa z pozoru różne światy, katolicki i żydowski. I o tym dziś także będzie w programie. Naszym gościem jest pan Paweł Matraszek, opiekun miejsca, w którym się dziś znajdujemy. I może właśnie zacznijmy od tego, co to za miejsce, gdzie rozmawiamy. Miejsce, zdradzę tylko, w centrum właściwie Lublina.
Znajdujemy się w jedynej ocalałej synagodze z pożogi wojennej, jedyna jaka jest na terenie Lublina. To miejsce ma 200-letnią historię. Od 200 lat się tutaj ludzie modlili i to nadal jest synagoga. Dalej ludzie z całego świata przyjeżdżają po to, żeby się pomodlić.
To jest miejsce bez wątpienia wyjątkowe, być może przez niektórych zapomniane albo nieodkryte.
Faktycznie nie, mówiąc kolokwialnie, nie lansujemy się, nie, ale no mówię, czekamy na ludzi, którzy szukają tego miejsca. Słyszeli o tym miejscu, bądź rodziny miały kontakt, przychodziły tutaj lub mieszkali. Więc to miejsce ma bardzo bogatą historię sprzed wojny, ale po wojnie też dużo się tu działo. To jest miejsce, które pierwsze, jeszcze wtedy władza ludowa oddała Żydom. I tu się Żydzi spotykali. Tomasz Blat, będący na zdjęciu, bardzo często odwiedzał to miejsce i on tuż po okupacji przychodził tutaj i zna bardzo dobrze historię tego miejsca. Mój dziadek, ci wszyscy Żydzi z naszego środowiska.
To osoby, które oczywiście tutaj można zobaczyć, fotografie osób, które odwiedzały to miejsce, tu się modliły, tu się...
Żydzi lubelscy i Żydzi, którzy się otarli o to miejsce, bo dużo osób po wojnie i przed wojną mieszkało. Na zdjęciu jest ujęty. Pokazuje książeczkę uposażenia wojskowego i faktycznie jest napisane, że adres Lubartowska 10.
To zdradził Pan właśnie miejsce, gdzie się znajdujemy, gdzie można znaleźć Izbę Pamięci Żydów Lublina, bożnicę Hewra Nosim. To jest to miejsce o tym, że no, to miejsce kształtowali ludzie, świadczą choćby te zdjęcia, choćby te osoby, które tutaj przychodziły, tu się modliły regularnie czy okazjonalnie, ale też cała masa artefaktów, które się tutaj znajdują, które służyły i były częścią, czy są też częścią tego miejsca, miejsca modlitwy przede wszystkim, prawda?
Tak. Tutaj jest tablica, która mówi, co to jest za miejsce, że jest to miejsce modłów i nauki. I faktycznie tak było. Kompletna Tora znajduje się w Aron HaKodesz, czyli szafa na Torę, z tym też bardzo starym parochetem, czyli zasłonką. Ale pomijając te wszystkie rzeczy, które zgromadziliśmy przez lata, oprócz modlitw tu się odbywały i odbywają teraz w mniejszym zakresie koncerty, wszystkie święta żydowskie, Rosh Hashana, czyli Nowy Rok, Hanuka, Purim, Pesach, no wszystkie święta żydowskie. Po śmierci mojej mamy, która umarła w 2022 roku, życie się zmieniło. Mieliśmy plany na długi okres, na krótszy. Nagle wszystko się zmieniło i robię po prostu to, kultywuję przede wszystkim przez to, co robię, pamięć mojej mamy, robię to dla niej.
To zatrzymajmy się choć na chwilę, bo dla wielu, co nie jest też żadną przesadą, pani Luba Matraszek to była osoba, instytucja.
Dla mnie mama, przede wszystkim moja mama, ale ponieśli stratę wszyscy ci, których ona scalała.
Bo to ona powiedziała, że właśnie Lublin jest polską kolebką żydowskiej duszy, polską Jerozolimą. A jak należy rozumieć jej słowa, tamte słowa? Jak pan je rozumie?
Przede wszystkim przed wojną oficjalnie niecałe 43 tysiące Żydów było na ponad 100 tysięcy mieszkańców.
Ta społeczność dysponowała, modliła się w ponad 100 synagogach i bożnicach.
Mogło być Żydów. Bożnic. Synagoga to oddzielny budynek. Bożnica to był w ogóle zaszczyt dla kogoś, kto ma kamienicę, żeby tam była bożnica. Bo tu się spotykali mądrzy ludzie, dyskutowali. Tutaj były dyskusje czasem do białego rana. To jest biedna dzielnica.
Biedna synagoga w biednej dzielnicy, na biednej ulicy i taki jest klimat. To wszystko jest autentyczne.
I to wszystko można odwiedzać. Pan oprowadza tutaj osoby, które chcą zwiedzić. Te informacje można spokojnie uzyskać, ale no pan jako oczywiście ten kustosz tego miejsca, bo skoro powiedzieliśmy, że może trochę nie zawsze odkryte przez tych, którzy po prostu tu mieszkają, czy jakby pan miał wskazać jakiś taki kanon miejsc, które warto znać, miejsc związanych z lubelskimi Żydami, bez którego właściwie światły mieszkaniec Lublina nie powinien wychodzić na ulicę, to co by to było? Oprócz tego miejsca.
Światłe, który się interesuje tą tematyką, bo nie każdy musi przecież.
Tak, to prawda.
Dla mnie, jako Żyda, jest przede wszystkim cmentarz. I cmentarz jest bezdyskusyjnie najważniejszym miejscem dla Żydów. No, tak jest napisane w Torze, tak mówią rabini. Taka jest tradycja. Nie ma ekshumacji. Cmentarz jest po wsze czasy.
Czyli warto odwiedzać cmentarze, odwiedzać ten konkretny cmentarz, bo jak się okazuje, też zmarli mogą nam tę swoją historię opowiedzieć.
Oczywiście. <clears throat> No tak. Nasze grono dużo osób opuściło. Mówię nasze grono, czyli to środowisko Żydów lubelskich. Najpierw umarł Roman Litman, wieloletni przewodniczący gminy żydowskiej. Tą gminę zakładała razem z Romanem moja mama. Ona była jakby pomysłodawcą i sama chodziła po ludziach, zbierała podpisy, żebyśmy założyli tą gminę. No i w momencie, kiedy Akademia Medyczna rezygnowała z budynku Collegium Maius, czyli budynku dawnej Jeszywy, no tam powstało to miejsce. Były różne plany,
Kolejne miejsce na mapie Lublina, bez którego no, trudno zrozumieć historię Żydów lubelskich. No, jedna z najsłynniejszych na świecie, tak, talmudycznych.
kiedyś znana na całym świecie, jako uczelnia.
Mimo tego warto historię Żydów lubelskich poznać, także w takim miejscu, jak tutaj rozmawiamy.
To miejsce jest jeszcze o tyle ważne, bo przez okna widzimy ścianę, naturalną ścianę. Tą ścianą jest cała zabudowa, te kamienice, za którymi było getto, czyli jesteśmy 20 metrów od getta. Też 20 metrów stąd jest Kowalska. W czasie wojny było tam główne wejście Do getta, Wielka Brama.
A więc bez wątpienia to miejsce, w którym dziś rozmawiamy, miejsce, którego Pan jest gospodarzem, ważne, istotne na mapie nie tylko żydowskiego.
Myślę, że to jest najważniejsze istniejące, które, tak mi się wydaje. No, ludzie, którzy tu przyjeżdżają z całego świata, no oni wiedzą, gdzie są, co to jest za miejsce. Chętnie udostępnię jakieś zdjęcia, filmy, relacje ludzi, którzy mówią o tym miejscu. No, nieoceniony jest wkład mojej mamy. No ona była duszą tego wszystkiego, całego życia żydowskiego. Ale dalej istniejemy. Mama sporządziła wystawę. Tu jest tylko część fotografii, <clears throat> pod tytułem Jesteśmy, żeby pokazać, że jeszcze jesteśmy, że nie wspomina się cadyków widzącego, że to nie tylko są legendarne postacie, to są zwykli Żydzi. Ci Żydzi, którzy byli zasymilowani i ich status był dużo lepszy niż tych na Lubartowskiej, mieszkali na Krakowskim na przykład. To byli adwokaci, lekarze. Natomiast no, tam nie słyszało się języka jidysz. Po żydowsku mówiła ulica Lubartowska. Jeszcze w 70. latach można było słyszeć jidysz, czyli żydowski.
Ważna część bez wątpienia Lublina, historii Lublina, o czym dziś nam opowiadał pan Paweł Matraszek, kustosz, opiekun Izby Pamięci Żydów Lublina i synagogi.
I synagogi. To cały czas synagogi.
A ja bardzo dziękuję za dzisiejszą rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.